Jednoręki sześć palców to naprawdę dobrze napisana historia, która wciągnęła mnie dosłownie od początku. Mamy tutaj 312 stron thrillera kryminalnego, który początkowo publikowany był jako dwie osobne miniserie. Historie Jednoręki i Sześć palców zamknęły się w 5 tomach każda. Tutaj w tym zbiorczym tomie, który na nasz polski rynek dostarczyło wydawnictwo Lost in Time, mamy je ułożone naprzemiennie i tych 10 historii tworzy naprawdę spójną całość. W Jednorękim śledzimy Ariego Nassara, który jest detektywem z Neonoveny. Jest on już o krok od przejścia na emeryturę, jednak postanawia odłożyć odpoczynek na później. W okolicy dochodzi bowiem do brutalnego morderstwa, którego modus operandi pasuje do jednorękiego zabójcy. Nie powinno być to jednak możliwe, ponieważ Nassar doprowadził tego seryjnego zabójcę przed oblicze sądu i upewnił się, że trafi za kraty. Co więcej, zrobił to dwukrotnie. Wiadomość o tym, że ktoś naśladuje model dokonywania zbrodni jednorękiego zabójcy, nie pozwala mu spokojnie przejść na emeryturę. Rozpoczyna więc śledztwo, które okazuje się komplikować na każdym kroku i stawia przed detektywem coraz więcej pytań. Z kolei historia Sześciu Palców skupia się na studencie archeologii, który tak samo jak Nassar zamieszkuje Neonowenę. Johannes Weil, bo tak ma na imię ów student, uważał się zawsze za człowieka zorganizowanego i kontrolującego własne życie. Nie boi się podejmować samodzielnych decyzji i właśnie jedna z nich pakuje go w kłopoty zdrowotne. Mężczyzna nic sobie jednak z tego nie robi i dalej stara się dążyć do osiągnięcia swoich celów. Lecz pewnego dnia jego idealny plan na życie zostaje zburzony. Pamięć zaczyna płatać mu figle, a rzeczywistość zlewa się z wytworami jego wyobraźni. Tak przynajmniej sądzi. W pewnym momencie historie obu mężczyzn łączą się, serwując czytelnikowi jedną dopełnioną historię, pełną zwrotów akcji, kolejnych przestępstw i piętrzących się niewiadomych. Zakończenie historii nie rozczarowuje, chociaż po lekturze tak dobrze skonstruowanej fabuły czułam lekki niedosyt. Chętnie zostałabym w Neonovenie na nieco dłużej. Bardzo podoba mi się zabieg, jakim jest naprzemienne przeplatanie zeszytów obu miniserii. Raz śledzimy historię z punktu widzenia detektywa, by za chwilę spojrzeć na nią z perspektywy przestępcy. Style graficzne obu serii się różnią, co pozwoliło mi na automatyczne przełączanie się z wątku z jednej serii do wątku drugiej. Komiks zachwyca nie tylko trzymającą w napięciu i dobrze napisaną cyberpunkową historią kryminalną. Duże wrażenie robi tutaj oprawa graficzna. Jednoręki i sześć palców to kryminał noir, który serwuje nam mroczną, miejską scenerię, w której odwiedzamy ciemne zaułki i makabryczne miejsca zbrodni. Rzeczywistość jest tam brudna i ciężka. Muszę przy tym dodać, że mamy tutaj zaserwowaną mocną symbolikę, która daje do myślenia.
Subtelne elementy łączą się w całość, by dać czytelnikowi pełny obraz rzeczywistości. Najważniejszą zagadką są tutaj tajemnicze znaki, które sprawca rysuje na ścianach w miejscach zbrodni. Twórcy komiksu cały czas nie pozwalają czytelnikom o nich zapomnieć, wzmacniając ich istotność przez umieszczanie ich na drugim planie poszczególnych paneli. Podobnie jest z odciskami palców, które zostały umieszczone w tłach, dodając klimatu. Jednoręki i sześć palców to komiks przeznaczony dla pełnoletnich czytelników. To mroczna, cyberpunkowa historia, którą polecam nie tylko fanom science fiction, ale ogólnie dobrych kryminałów. Koniecznie dajcie znać, czy lubicie takie klimaty w komiksach. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym filmie.